Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Tym razem wideo na temat wolnej agentury, ale na temat tylko jednego gracza, bo tutaj chciałem się odnieść, bo on wymaga tego, bo on na to zasługuje, bo on jest czterokrotnym mistrzem N B A, bo on kiedyś upokorzył moją Oklahoma City Thunder jedenastoma trójkami w meczu playoffs. Yy, także ten sam zawodnik miał zero na dziesięć w Elimination Game w zeszłych playoffs. Stracił na wartości w ostatnich latach, nie jest tak dobrym już obrońcą, ale ciągle jest, y, znakomi-, znakomitym streaky shooterem, gościem, który może rzucać, y, seriami, który jak złapie swój rytm, jest nie do zatrzymania. Mowa oczywiście o Klayu Thompsonie, zawodniku już by, byłym zawodniku Golden State Warriors. Zakończył się wielki tercet, y, w Golden State Warriors razem z Draymondem Greenem i Currym, Stephenem. Y, musiał, y, albo nie musiał, ale odchodzi, odchodzi. Y, to jest koniec pewnej ery, koniec ery Golden State Warriors, bo on był jednym z tu z ważniejszych graczy. Jest koniec także duetu Splash Brothers, bo on razem ze Stephenem Currym stworzyli najlepszy duet strzelców w historii N B A. Tutaj nie waham się nawet powiedzieć z takimi wielkimi słowami. Oni byli nie do zatrzymania, jak byli w prime, y, trafiali po pięć trójek w każdym meczu, po trzydzieści punktów, dwadzieścia parę rzucał Klay, po trzydzieści rzucał Curry. Oni byli nie do zatrzymania, byli najlepsi. Tak, to był ten czas. Był także Kevin Durant grał w drużynie Warriors, to już w ogóle. Była drużyna, y, która przejechała się po wszystkich playoffach, która gdyby nie kontuzje Klaya właśnie i Duranta, pewnie wygraliby trzy tytuły z rzędu. Wygrali dwa, ale wygrali łącznie cztery. Cztery wygrali łącznie Curry, Draymond i Klay. I Klay powiedział, odchodzę. Nie dostał odpowiednich pieniędzy, jakie m-, chciał, y, a może chciał też w końcu spróbować, y, od-, rewitalizować swoją karierę, która trochę podupadła w ostatnich latach. No, zeszły sezon już był naprawdę niezły zjazd. Pierwszy raz stracił skład. Wylądował na ra-, ławce rezerwowych, wchodził z ławki i to było dla niego trochę upokorzenie. Y, powiedział kiedyś, że nigdy nie będzie rezerwowym, że się na to nie godzi. Potem się oczywiście zgodził, y, była duża presja na nim. Y, ale grał w tym systemie, był znakomity. Y, k-, czy będzie dobry w Dallas, gdzie trafił do Kyriego i do Luki, świetnie to wygląda na papierze, ale czy on będzie dobry w tym systemie, nie wiemy, bo on tutaj świetnie się, y, bardzo dobrze przez te lata, y, przez ile też to trwało, to zgrywał się i u Ker-, Kerra, Steve'a Kerra, swojego coacha, przez tyle lat u jednego coacha tylko grał przez prawie całą karierę, bo na początku chyba jeszcze był Mark Jackson, ale Klay Thompson to jest gracz, y, systemowy Warriors i czy trafi, y, z formą i rzutową formą, czy znowu zacznie rzucać na czterdzieści procent za trzy punkty, albo chociaż trzydzieści osiem procent przy tych czterech, pięciu trójkach na mecz, to już będzie dobrym graczem. Wziął pięćdziesiąt milionów dolarów za trzy lata, to jak popatrzę na to, jakie kontrakty wszyscy podpisują, to jest, to, to jest naprawdę, to są nieduże pieniądze.
Więc y, mogli pewnie go Warriors podpisać, ale wiedzieli, że już dalej z nim nie pójdą do góry. Y, on tutaj może się przydać. Oczywiście Dallas, czy będzie dobrze wyglądał, czy się zgra, czy będzie w tym systemie, nie wiemy, ale jak to wszystko kliknie, to będzie bardzo dobrym y, graczem. Trzecią opcją w drużynie może być y, i Dallas, może walczyć o mistrzostwo N B A w przyszłym sezonie, ale tutaj wszystko musiałoby się udać. Przede wszystkim musiałby być zdrowy Luka Doncic, musiałby Kyrie także nie mieć żadnych odpałów i ciągle grać tak mocno, być zaangażowanym w zespół, jak był w tych playoffs. To też nie jest pewne. Forma fizyczna Luki zazwyczaj nie jest najwyż-, nie jest na najwyższym poziomie, a teraz jeszcze przecież zagra na Igrzyskach Olimpijskich, więc będzie wyeksploatowany. No, Klay Thompson miał grać dla wyspy Bahama, dobrze, że nie gra. Wczoraj notabene oni przegrali z Polską i o tym film na kanale Piłka i Kosz możecie sobie już obejrzeć. Przegraliśmy z Wyspami Bahama, tam miał grać Klay Thompson, na szczęście nie grał, ale on tutaj będzie grał w Dallas. Ostatecznie podobno LeBron James też namawiał go do gry w Los Angeles Lakers, dzwonił do niego. Wydawało się, że będzie zakładał koszulkę e, e, złotą lub w kolorze purpury. Nie. Będzie zakładał koszulkę niebieską e, i białą również w Dallas. Będzie grał w ekipie Luki Doncicia. No to jest drużyna, która doszła do finału w N B A niespodziewanie w tym sezonie, a kończyła sezon z piątym pikiem. Czy skończą wyżej w przyszłym? Nie wiem, ale mam nadzieję. I tutaj mam nadzieję, że to wszystko się uda, że Klay Thompson będzie dobrze wyglądał, i, ale mam co do tego wielkie wątpliwości, bo po prostu już jest za górką, to już nie jest ten gracz, nie oddaje tak szybko rzutu, nie jest tak skuteczny, w obronie także już nie robi tej różnicy, nie jest tak dobry, ale nadal jest dobrym graczem i może tutaj y, y, pomóc drużynie Dallas. Na pewno jest upgrade'em nad jakimś, nie wiem, Tim Hardaway Juniorem y, czy innymi. No, musi być zdrowy, to wtedy w Dallas naprawdę mają ekipę y, i mogą myśleć o tym, żeby powtórzyć ten sukces, y, jakim niewątpliwie był awans do finałów N B A, a może nawet wygrać mistrzostwo N B A. Fajnie, że ta saga się skończyła, bo o tym już było za dużo, już byłem zmęczony. No jedno jest pewne, koniec pewnej ery Warriors ma, stał się faktem i teraz nowe rozdanie dla Klaya Thompsona, pięćdziesiąt milionów za trzy lata to naprawdę są śmieszne pieniądze. Yy, choćby, nie wiem, Hartenstein dziewięćdziesiąt milionów za trzy lata, a K C P sześćdziesiąt sześć za trzy lata. No ale o całej jeszcze wolnej agenturze to będę nagrywał sporo materiałów, sporo wideo, a jutro może taki jeden wspólny o wszystkich chciałem wolnych agentach, o wszystkich ruchach w Free agency, już mamy piąty dzień, o każdym z ruchów y, opowiedzieć, odnieść się, powiedzieć, y, co ja o tym sądzę. Na pewno na kanale Piłka i Kosz taki materiał, takie wideo znajdziecie, a teraz już kończę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie oczywiście. Dziękuję wam wszystkim, którzy jesteście ze mną zazwyczaj. A to już będzie na tyle. Klay Thompson kończy karierę w Warriors, ale jeszcze ma coś do powiedzenia i będzie grał w Dallas Mavericks i będzie tam kontynuował jeszcze, miejmy nadzieję, owocną karierę, że jeszcze coś mu się uda. A to będzie na tyle dzisiaj o koszykówce, a o piłce nożnej jutro. Także pamiętajcie, śledźcie na bieżąco, bądźcie z kanałem Piłka i Kosz. Cześć!